Siemanko widzowie, cóż za fenomenalne opóźnienie, ale mamy to. Giveaway break. Dzisiaj Havok 91SC. Oczywiście to wygrałeś u mnie boosterek jakieś 3 tygodnie temu chyba. Oczywiście opóźnienie będzie uwzględnione w wysyłce, bo ci go wysyłam. Nie ma żadnego problemu, nawet jak tu dropu nie będzie, z moim dodatkiem za opóźnionko. W Stellarku 1 przekładamy, niestety sam. Prezes jest w szkole, tak więc jak nie będzie dropu, to jak najbardziej będzie to moja wina. Lecimy. Charcadet, Cyclizar, Medicham, Antique Root Fossil, Marowak, Toedscruel, Kofu, Double Reverse, Impidimp Reverse i Drednaw Holo. No nic, nie przejmuj się. W każdym bądź razie odezwij się, wszystkie linki masz w opisie filmu i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się wszyscy, cześć i jeszcze raz bardzo serdecznie Cię przepraszam za opóźnienie. Pa!